Cześć, witajcie na kanale Rozmawiam po niemiecku. Zapraszam Was dzisiaj na film, w którym dowiecie się wszystkiego o odmianie czasowników regularnych i nieregularnych przez osoby. Także usiądźcie sobie wygodnie, bądźcie uważni i już za kilka minut odmiana czasownika regularnego, nieregularnego przez osoby w języku niemieckim nie będzie miała przed Wami tajemnic. Zapraszam Was do oglądania, a jeśli ten film będzie dla Was przydatny, zostawcie kciuka pod filmem. Mamy czasownik machen. Machen to jest robić i mamy wszystkie osoby, które są nam potrzebne. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie. Sie z dużej litery, czyli pan, pani, państwo i sie z małej litery, czyli oni. I mamy nasz czasownik machen. Co robimy? Słuchajcie. Zabieramy sobie zawsze końcówkę n od naszego czasownika i do tego, co nam zostaje, dodajemy odpowiednio końcówki. I tak, do ich zawsze końcówkę e, więc mamy ich mache, ich mache. Ja robię, ich mache. Du, st. Du machst, du machst, ty robisz. Er, sie, es dostaje taką samą końcówkę, końcówkę T, czyli mamy er macht, sie macht, es macht. On robi, ona robi, ono robi. Wir ma końcówkę en, czyli tak jakby z powrotem tutaj te en do nas wraca i mamy wir machen, wir machen, my robimy. Ihr ma końcówkę t, więc mamy ihr macht, ihr macht, wy robicie. I sie, sie dostaje końcówkę en, zawsze en, więc mamy sie, sie machen, sie, sie machen. I wszystko, słuchajcie, wszystko, więcej tutaj się nie dzieje. Musisz zapamiętać poszczególne końcówki do właśnie osób. A najlepiej zapamiętać to odmieniając kolejne czasowniki. Więc weźmy sobie teraz na przykład czasownik wohnen, mieszkać, wohnen, mieszkać i odmieniamy. Ja mieszkam, ty mieszkasz, on mieszka i tak dalej. Jak to będzie? Znowu en zabieramy, dodajemy końcówki i mamy tak. Ich wohne, Ich wohne, du wohnst, du wohnst, er, sie, es wohnt, er, sie, es wohnt, wir wohnen, wir wohnen, ihr wohnt, ihr wohnt, sie, sie wohnen. Suchen, szukać, możecie już próbować odmienić go samodzielnie, możecie zastopować filmik, możecie wypisać sobie formy albo je powiedzieć na głos. Jedno i drugie jest super. A teraz już ja Wam podaję, jak to powinno brzmieć. Więc mamy tak. Ich suche, du suchst, er, sie, es sucht, wir suchen, ihr sucht, sie, sie suchen. Kolejny czasownik sagen, powiedzieć. Ich sage, du sagst, er, sie, es sagt, wir sagen, ihr sagt, sie, sie sagen. Gehen, iść. Ich gehe, du gehst, er, sie, es geht, wir gehen, ihr geht, sie, sie gehen. Kaufen, kupować. Ich kaufe, du kaufst, er, sie, es kauft, wir kaufen, ihr kauft, sie, sie kaufen. Mała zmiana tła, żebyście lepiej zapamiętali, ale spokojnie dalej zostajemy przy czasownikach regularnych. Tylko zobaczcie tutaj na to. Mamy grupę czasowników, gdzie w momencie, gdy zabierzemy en, widzicie to na ekranie, to one kończą się spółgłoskami typu ty, jak arbeiten czy antworten, d, na przykład baden, albo n, jak öffnen. I wtedy ciężko byłoby do tych właśnie spółgłosek dodać nasze kolejne spółgłoski, czyli końcówki typu S, T, T. Bardzo ciężko byłoby to wymówić. I w tym momencie Niemcy poradzili sobie z tym tak, że dodali jeszcze dodatkowo właśnie dla du, dla er, sie, es i ihr dodatkowe e. I wtedy ta końcówka nie brzmi st, tylko est i nie ty, tylko et. I zobaczcie, jak to wtedy wygląda. Du arbeitest, du antwortest, du badest, du öffnest. Er, sie, es antwortet, arbeitet, badet, öffnet. Ihr antwortet, Arbeitet, badet, öffnet. Pozostałe osoby, słuchajcie, bez zmian zatrzymują swoje końcówki i także tutaj zwracamy tylko uwagę na osoby du, er, sie, es i ihr w liczbie mnogiej. I tylko i wyłącznie dodając po prostu jeszcze dodatkowe e. Zobacz, na ekranie masz czasowniki sitzen i tanzen. I tutaj po zabraniu końcówki en, a wiemy, że to pierwsza rzecz, którą robimy, jeśli chcemy odmienić czasownik, zabieramy en, to to, co nam zostaje, kończy się na z. Zobacz, ich sitze, er, sie, es sitzt, wir sitzen, ihr sitzt, sie, sie sitzen. I tak samo tanzen, ich tanze, er, sie, es tanzt, wir tanzen, ihr tanzt, sie, sie tanzen. Dobra, to teraz du. Tutaj nie dodajemy końcówki st, a wiemy, że st to charakterystyczna końcówka dla osoby du. Nie dodajemy tego ze względu na to, żeby nam się to wszystko lepiej wymawiało. I forma dla du jest po prostu du sitzt. Du sitzt i dla tanzen du tanzt. Du tanzt. Zapamiętaj sobie te dwa przykłady jako właśnie wyjątek od reguły. Na sam koniec odmienimy sobie jeszcze raz te dwa czasowniki. Posłuchaj. Ich sitze, du sitzt, er, sie, es sitzt, wir sitzen, ihr sitzt, sie, sie sitzen. I tanzen, ich tanze, du tanzt, er, sie, es tanzt, wir tanzen, ihr tanzt, sie, sie tanzen. Sprechen, sehen, lesen, fahren, schlafen i essen. Zobacz, tak naprawdę cała ta nieregularność dotyczy tylko kilku osób. Du, er, sie, es. Tylko liczby pojedynczej du, er, sie, es. Wszystkie pozostałe osoby, czyli cała liczba mnoga i ich, są totalnie bez zmian. To jest bardzo dobra informacja, prawda? Więc zacznijmy sobie od tego, co jest łatwe i już dla nas oczywiste. Powiemy ich spreche, ich sehe, ich lese, ich fahre, ich schlafe, ich esse. No dobra, to teraz du. I teraz to e przy sprechen zamienia nam się w i. I dlatego mówimy du sprichst. Du sprichst. Zobacz, końcówka jest bez zmian st Ale e zamieniło nam się w i. Mamy ich spreche, ale du sprichst, du sprichst. Er, sie, es, taka sama zasada. Zamieniamy e w i i mamy er, sie, es spricht. Er spricht, sie spricht, es spricht. Liczba mnoga, tak jak powiedziałam, bez zmian, a więc wir sprechen, ihr sprecht, sie, sie sprechen. Kolejny czasownik sehen, tutaj e zamienia nam się w ie, czyli jak to będzie dla du? Du siehst, du siehst. Zobaczcie, jak się to pisze, końcówka st, er, sie, es sieht. Liczba mnoga wir sehen, ihr seht, sie, sie sehen. Lesen. Ich lese, du liest, er, sie, es liest, wir lesen, ihr lest, sie, sie lesen. Kolejny czasownik fahren. Tutaj a dostaje przegłos i mamy du fährst, du fährst, er, sie, es fährt, er, sie, es fährt. Tak samo schlafen, a dostaje przegłos i mamy du schläfst, du schläfst, er, sie, es schläft, er schläft, sie schläft, es schläft. Liczba mnoga jak najbardziej bez zmian, czyli wir schlafen, ihr schlaft, sie, sie schlafen. I jeszcze czasownik essen. Tutaj e zamienia nam się w i, czyli mamy ich esse, du isst, er, sie, es isst i liczba mnoga bez zmian wir essen, ihr esst i sie, sie essen. To posłuchaj jeszcze, jak brzmią pojedyncze formy. Przeczytam to wszystko jeszcze raz. Ich spreche, du sprichst, er, sie, es spricht, wir sprechen, ihr sprecht, sie, sie sprechen. Ich sehe, du siehst, er, sie, es sieht, wir sehen, ihr seht, sie, sie sehen. Ich lese, du liest, er, sie, es liest, wir lesen, ihr lest, sie, sie lesen. Fahren. Ich fahre, du fährst, er, sie, es fährt, wir fahren, ihr fahrt, sie, sie fahren. Schlafen. Ich schlafe, du schläfst, er, sie, es schläft, wir schlafen, ihr schlaft, sie, sie schlafen.
Essen. Ich esse, du isst, er, sie, es isst, wir essen, ihr esst, sie, sie essen. Helfen, pomagać. Czasownik nieregularny, mamy helfen, mamy e i to e zamienia nam się w i. Odmianę tego czasownika zobaczycie standardowo albo tu, albo tu. I już widzicie, że mamy ich helfe, wir helfen, ihr helft, sie, sie helfen. Czyli tak naprawdę poza dodaniem standardowo charakterystycznych końcówek nic tu się nie dzieje. Wszystko dzieje się przy du, er, sie, es. I tutaj to e zamienia nam się w i. I mamy du hilfst, du hilfst. Ty pomagasz, du hilfst. Er, sie, es hilft. Er hilft, sie hilft, es hilft. Geben, dawać, dać i ja daję, ich gebe, ich gebe. My dajemy, wir geben, wir geben. Wy dajecie, ihr gebt, ihr gebt. Oni dają, pan, pani, państwo dają, sie geben, sie geben. Czyli mamy ich gebe, wir geben, ihr gebt, sie, sie geben. Ta cała nieregularność znowu dotyczy du, er, sie, es i mamy geben, e i to e zamienia nam się tutaj w i. I mamy du gibst, du gibst. Tak? Du gibst. Er gibt, sie gibt, es gibt. Tutaj mamy treffen, e i to e zamienia nam się w i. I jak już możecie zobaczyć, ich treffe, wir treffen, ihr trefft, sie, sie treffen jest totalnie normalną odmianą, gdzie tylko pojawiają się charakterystyczne końcówki. Wszystko dzieje się przy du, er, sie, es i mamy ich treffe, ale du triffst, du triffst, er, sie, es trifft. Er trifft, sie trifft, es trifft. I wszystko. Odmieńmy sobie to wszystko razem. Ich treffe, du triffst, er trifft, sie trifft, es trifft, wir treffen, ihr trefft, sie, sie treffen. Nehmen, brać. Ich nehme, Wir nehmen, ihr nehmt, sie, sie nehmen. Tu nie dzieje się nic, tutaj są tylko charakterystyczne końcówki. Ich nehme. Aber du nimmst, du nimmst. Er nimmt, sie nimmt, es nimmt. Zamieniło nam się F, I, znikło H. Dodatkowo mamy podwójne M, czyli dość dużo się tutaj dzieje. Zapamiętaj, ich nehme, du nimmst, er nimmt, sie nimmt, es nimmt. Ale liczba mnoga totalnie bez zmian. Wir nehmen, ihr nehmt, sie nehmen. Wissen, wiedzieć, ich weiß. Ja wiem, ich weiß. Ich weiß. Du weißt. Du weißt. Er, sie, es weiß. Zobaczcie, jest dokładnie tak samo jak dla ich. Ich weiß, er weiß, sie weiß, es weiß. Liczba mnoga bez zmian. Wir wissen, ihr wisst, sie, sie wissen.